Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 26 sierpnia 2022 roku. No i co? Zobaczmy, co dzisiaj będzie. A dzisiaj w sklepie mamy pakiet ciosu mroku za 2800, czyli drużyna mechów mroku za 1500, seryjne siekacze mroku za 800, nocny strzelec za 1500, archetyp mroku za 1500, suwmiarka cienia za 500. Dobrze, poskacz sobie nowa emotka za 400 serii ikon. <gasps> O kurde, ej. To muzyczkę skądś kojarzę, nie wiem skąd. Fajna emotka. Zestaw ciszy za 1200, jeśli mamy malowanie, cisza za 1200, cichy cios za 500, wyblakła czerń za 300. Zestaw najlepsi kumple za 1000, jeśli mamy halley, halley za 1200, Leela za 1200, ametystowy kieł za 800, mrugaczkowe za 500, czerwona jade za 800. Dalej mamy księżniczka Rozalia z rodu ryb za 1200, wojownik teriyaki za 1200, sopel lodu za 500, dzwonek lamy za 800, wyspiarskie klimaty za 500, strzel pył z ramion za 200, pakiet zadań awansu fantazmata, zestaw Patrick Mahomes, nadal skiny NFL, proszę bardzo, i sędziowie też nadal w sklepie, Legendy Światła i Mroku też nadal w sklepie i Dragon Ball też nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.